Był bardzo pożyteczny sparing. Wszystkie te sparingi traktujemy jako jednostkę treningową i było widać zaangażowanie, było widać, że grają w piłkę, że chcieli grać w piłkę. To nie było tak, że przyjechaliśmy i odbębniliśmy, co mamy zrobić, tylko to była naprawdę dobra gra w piłkę, dobra jednostka treningowa, dużo bramek, także ta pazerność na pewno mnie cieszy, bo mieliśmy ostatnio problemy z wykorzystywaniem tych sytuacji. Także fajnie, że zagraliśmy mecz, było dużo publiki, także fajnie, że spędziliśmy to popołudnie miło, przyjemnie z naszymi kibicami i z dobrą grą, bo to należy podkreślić.
W 41. minucie meczu hat-tricka kompletuje Marco Paixão.
Były bardzo ładne akcje, można było się pokusić o strzelenie jeszcze więcej bramek, ale te akcje się zazębiały, było widać, że jest, szczególnie w pierwszej połowie, że ta gra im sprawiała przyjemność, że był, powiedzmy, ta elastyka, wymienność pozycji była na bardzo dobrym poziomie, także z tego należy się cieszyć, bo widać, że ta gra nam się zazębiała i wyglądało to w miarę dobrze.
Doliczony czas gry, kolejna bramka dla Lechii Gdańsk zdobywa kapitan z numerem 10 Sebastian Miłas.